Siemanko kochani, siedemdziesiąt dziewięć dni do naszego ślubu w Chorwacji i siedemdziesiąt dziewięć dni na to, żeby zrobić formę życia. Idziemy się ważyć, sprawdzamy, robimy, wiecie, check formy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam was do prezentacji sylwetki oraz wagi. Jak widzieliście, waga osiemdziesiąt dwa i sześć. Słuchajcie, jestem zadowolony, widzę progres, także ta waga leci, sylwetka się zmienia. Co, no i pokażę wam moje bajgelki, a w zasadzie to bajgelki mojej żonki, no. Bardzo wam dziękuję za ten tydzień, w poniedziałek się znowu widzimy. Pozdrawiam was serdecznie, ja, czyli M W, czyli Szary Człowiek. Elo, elo. Bye, girl.